Kilkanaście minut po meczu z Basketem Kwidzyn, tym razem obok mnie stoi Michał Gabinski. Panie Michale, na początku no, jedyne pytanie, jakie mi się nasuwa, to w zasadzie jak to się stało, no bo niemożliwe stało się faktem. Przegraliście mecz, który był wygrany.
Powiem szczerze, że tak jak ja, tak wszyscy koledzy w szatni zastanawiamy się, jak to mogło się stać. Ja nie będę mógł spać, mówię, w nocy. Wydaje mi się, że tak jak każdy w szatni. No trzeba przeanalizować, obejrzeć taśmę, przeanalizować nasze błędy. Ciężko cokolwiek powiedzieć po takim meczu.
Pierwsza połowa świetna w ataku, 51 punktów, kiedy kibice wierzyli już w to, że po raz trzeci z rzędu Anwil przekroczy 100 punktów. Tymczasem w drugiej połowie, czyli w trzeciej i czwartej kwarcie zaledwie około 30 punktów, słabsza gra, dużo słabsza w obronie. Wysoki pressing Basketu i mnóstwo waszych strat, co spowodowało taki właśnie obraz, jaki widzieliśmy.
No, z tego co wiem, zespół cały popełniliśmy jako zespół 25 strat i to jest dużo za dużo, zwłaszcza grając mecze u siebie. Tak na gorąco mówiąc, to wydaje mi się, że problem w tym meczu nie tkwił w obronie, tylko właśnie tkwił w naszym ataku, bo Basket rzucił nam 81 punktów, a z tego mówię, z tego po naszych stratach miał kilka łatwych punktów sam na sam z koszem. No nie można tak grać, wydaje mi się, że musimy to, no, problem tkwi w głowie z tego względu, że to jest już trzeci mecz tego typu. Ostrów, Kotwica i teraz Kwidzyn, gdzie praktycznie przegrywamy wygrany mecz i no, ciężko cokolwiek powiedzieć tak na gorąco, no, naprawdę, no, brak mi słów.
Za 2 tygodnie spotkanie z Prokomem, niesamowicie ważny i prestiżowy mecz tutaj w Hali Mistrzów. Teraz macie odrobinę więcej przerwy, mogą wrócić kontuzjowani zawodnicy. Czy zatem ta porażka podziała na was jak taki zimny prysznic bardziej mobilizująco jeszcze? Czy w co absolutnie nikt nie chciałby wierzyć, być może spowodowałaby jakiś mały dołek?
Wydaje mi się, że z jednej strony mówię, dobrze, że mamy te 2 tygodnie, ale dla takiego zespołu jak my terminarz jest bardzo niekorzystny, stąd wydaje mi się, że można częściowo tłumaczyć tego typu wpadki. Z tego względu, że mówię, no, u nas ciężko jest z takim personalnym zestawieniem jak mamy, ciężko jest grać 3 mecze w tygodniu i potem mieć dwa tygodnie przerwy. To jest, no mówię, no nie, jest to bardzo niekorzystne dla naszego zespołu.
Do playoffów coraz bliżej, zatem trzeba mocno walczyć o te zwycięstwa przed rozstawieniem, tak aby być w czwórce. No i teraz wypadałoby chyba najlepiej do końca wszystko, wszystko wygrać.
Znaczy powiem szczerze, że Mi wydaje się, że liga w tym roku jest bardzo płaska i to rozstawienie nie ma tak kolosalnego znaczenia, jak to było w poprzednich latach. Ale z drugiej strony mówię, trzeba analizować naszą grę i unikać tego typu błędów, tego typu meczy, które zdarzyły się dzisiaj, bo w fazie play-off takie mecze mogą nas bardzo dużo kosztować, a zespół stać, żeby walczyć o jak najwyższe cele i musimy sobie zdać z tego sprawę.
Dziękuję pięknie.
To ja dziękuję.